dwudziestego drugiego maja dotychczasowe życie pana Radka się skończyło. W pożarze spłonął jego dom i warsztat, ale przede wszystkim zginęła jego żona i sześcioletnia córeczka.
Na miejsce zadysponowane zostały zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Tczewie oraz jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych.
Mężczyzna powoli próbuje odbudować swoje życie. Możemy mu pomóc. Cały czas trwa zbiórka na pomoc na portalu pomagam kropka p l, ale można także bezpośrednio zgłaszać się z ofertą pomocy. Panie Radku, gdzie jesteśmy?
No jesteśmy teraz w miejscu, w którym znajdował się budynek, w którym prowadziłem swoją firmę, warsztat, w którym z, razem z żoną i z córką mieszkaliśmy. Warsztat był tutaj. Tam dalej widać, jak pozostałości są po biurze moim. Tam była łazienka na końcu. A nad tym mieliśmy, mieliśmy pokój z kuchnią. No i tak żyliśmy, mieszkaliśmy. To wprawdzie było, miało być takie tymczasowe, bo tu z tyłu rozpoczęliśmy budowę domu. No i docelowo mieliśmy, mieliśmy razem wszyscy tam mieszkać.
Parę chwil jednej majowej nocy i wszystko się skończyło.
Tak, dosłownie wszystko. No bo w jednej chwili straciłem i rodzinę, i dom, i pracę. I właściwie tak, można powiedzieć, że skończyło się wszystko dla mnie. No teraz oczywiście próbuję, próbuję jakoś wrócić do, do normalności, ale, ale no to jeszcze na pewno potrwa. Właściwie jedyne pamiątki, które, które zostały takie w całości, to, to dostałem karton z rzeczami żony z jej pracy. Takie drobiazgi, które po prostu każdy w pracy ma. Po córce to rzeczy, które były w przedszkolu. I to właściwie tyle, bo nawet, nawet trudno było odszukać jedno zdjęcie, które by zostało. To, to wszystko było no, tak spalone, tak, tak zniszczone, że no, no właściwie można powiedzieć, że nic nie zostało.
Jest jednak światełko w tunelu, bo ruszyła zbiórka, ruszyła fala pomocy. Komu i za co chciałby pan podziękować i czego potrzeba na ten moment?
No właściwie no, podziękować to chcę wszystkim, ale jest całe, cała masa osób, których nie znam, nigdy w życiu nie widziałem i pewnie nigdy nie spotkam w życiu.
Ale ci wszyscy, których znam, no to są no, no sąsiedzi chociażby, no to oni, oni zaangażowani są najbardziej w pomoc. Odzywa się coraz więcej firm, które, które też chciałyby jakoś tam pomóc. Nie wyobrażałem sobie nigdy w życiu, że, że to jest możliwe, żeby, żeby komuś aż tak pomagać, jak, jak ludzie pomagają mnie. No i teraz no wszystkim chciałbym podziękować, e, tym, którzy już pomogli i, i tym, którzy dopiero zamierzają pomóc. Także no, bez tych ludzi to, no, to nie wiem, co bym zrobił.
Czego panu potrzeba na tę chwilę?
Na tę chwilę no to taką pierwszą i podstawową sprawą to są właściwie materiały budowlane. No, jestem w trakcie, w trakcie rozmów różnych z różnymi firmami i znowu sąsiedzi też się włączają w zbiórkę i, i organizują to, to trochę. Także, także pierwszy, to taka pierwsza i podstawowa rzecz. No bo no nie ukrywam, że chcę odbudować to dokładnie tak, jak to było. Tak jak to było, żeby mieć chociażby taką namiastkę mojego poprzedniego życia.
Jeszcze jeden motocykl zostanie tutaj wyremontowany?
No mam nadzieję, że, że nie jeden, że, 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 że wiele ich będzie naprawionych, wyremontowanych, tylko no do tego jeszcze potrzeba trochę czasu. Sam nie wiem ile. Mam nadzieję, że stanie się to jak najszybciej, ale o termin to, to o terminie nie mam pojęcia.